Siemaneczko, z tej strony Ciulala osiem osiem i jest ze mną.
Na pewno nie MichPlayer.
Hehehe. I gramy sobie szturmy na...
No.
Co to jest za mapa? No taka, o, przez, przeprawa przez Sekwanę w coś w tym stylu, jesteśmy atakujący.
A jeśli nie lubicie B F A trójkę, a czwórkę, to ym, zapraszam do mnie. <laughs>
Właśnie. Bo mi czwóreczka wywala.
Ja też... Na...
Jakby głosu nie było słychać z gry, to sorry.
A mi... Ale pierwszy raz... Znaczy, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Znaczy pierwszy raz tak z kimś.
Ja mam teraz lagi, bo przesyłam odcinek z SimCity, z B F A, dwa odcinki naraz, więc będzie fajnie.
Dobra, to czekamy aż... Zrespiłeś się?
Nie, wiesz, za tobą chodzę, ale się jeszcze nie zrespiłem.
O, to ty jesteś. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. O Jezu, tutaj palcem nie pokazuję, co to za gra?
W czwórce jest to trochę głupie, że właśnie ten... E...
Nazwij odcinek, gramy z klanem Rzezi.
Okej.
Rzeźnicy. W ogóle zapraszamy do klanu Rzeźnicy.
Bardzo fajny klan. Prawie zawsze są miejsca pewne.
No, ale Mistrz Kiszka jest naprawdę dobrym graczem.
Jest głupie to w B... Głupie jest to w B F-ie czwórce trochę, że e, właśnie jak trzeba, jak zaznaczasz, to chyba się komander musi ten zgodzić, że żeby ten cel było widać.
No, nie wiem, nie wiem, nie, nie znam się. Ja tam zaznaczam sobie spokojnie, ale gram głównie jak nie ma komandera.
Zostaje.
No to chyba sobie zagramy krótko, gramy dwie rundki, bo widzę, że... Mm, wiesz.
Dobra. Czekaj, tu są jacyś goście. Dobra, jeden padł.
O, dobra, ja nie ogarniam sterowania w ogóle, więc będę lamił, ale... No wiecie, w B F trójce, w czwórce nie le... Nagrałem taki odcinek teraz, słuchaj, uciąłem go jak mogłem, bo trzydzieści minut trwał.
O!
O, chciałem się to zrespić. Yy, chcę ci powiedzieć, że odcinek czterdzieści na czterdzieści, mówię ci.
Ja teraz wbiłem mniej, że tam byłem na terenie wrogich działań bojowych czy coś w tym stylu. Cały ekran miałem czarny.
No i...
O, koniec. No to jeszcze jedną rundę.
Dobra, no to... No dobra, spoko, bo to wbiliśmy w połowie.
Dobra.
No, jestem najlepszy w grze.
O. <laughs>
No to... To zrób może cięcie, aż się załaduje mapa.
Dobra. Widzimy się za chwileczkę. Jesteśmy znowu.
No właśnie.
Dobra.
To ja tutaj zaznaczę punkt.
Teraz jesteśmy dalej atakujący.
Nie, bronimy.
No to dobra, pomyliłem się. Nie, bo ja tak patrzę na ten pasek po... Yy, wiesz, i tam piszę atak i mi się myli zawsze, że...
Aha. O, a no tak, na tej mapie mają...
Ale tam jest to, B W P. Tak, to jest B W P chyba.
No właśnie się skapłem.
Chwila, muszę sobie B F A przygłośnić, bo jest strasznie cichutko, bo ja zadzwoniłem.
No właśnie.
No dobra.
Dźwięk.
Powinno być dobrze.
No właśnie. No, chyba, że... Nie wiem, dobra, nieważne.
O, zabili.
Potem sobie to ogarnę.
Zabili mnie. Trzymajmy się razem.
Dobra. Jestem...
Rok i Rojo.
Widzę twoje truchło. Nieważne.
<laughs> Albo sobie wezmę pięć K.
Tutaj snajper C cztery nie ma.
No, wiem.
No i zabili mnie.
Gdzie jest to B M P?
E, na podwórku. <laughs>
Trafiłem w nie. Z R P G. Czas na strzelanie z R P G do B M P.
Też sobie wezmę technika, bo ciężko jest.
A ja nie wiem sobie celownika do M pięć K. Jest, jest źle.
Gdzie on jest?
O, nie trafiłem.
Ja też. Nie, trafiłem, unieruchomiłem.
Znowu nie trafiłem.
Też nie.
No ej, zabił mnie mój! Panisz! To działa? Nie wiem.
Zniszczyłem, ale nikogo nie zabiłem.
Widzę.
I co, nie działa?
Pona... Nie, nie działa panisz.
Masakra.
Straszne. Wzięliśmy hardcore, powiedz widzom, bo nie będą wiedzieć o co.
Właśnie, hardcore. Granat. Staty zero na jeden.
Staty jeden na dwa. Nie jest źle. <laughs> Wiesz, por-, porównywając moje staty do B F A cztery nie jest źle.
No coś tu nie widzę ludzi.
<laughs>
O, o, o. Ja nawet nie wiem, skąd dostaję, to jest takie chamskie.
Z tyłu. Z tyłu jest. Z tyłu jest.
Mm. Sobie wezmę może szturmo.
Ale fajnie to wszystko. Ej, no B F trzy ładniej wygląda niż czwórka. Kurde, ulepszyli grafikę. No chyba w pupę.
Dobra, miałem tutaj szynę montażową niepotrzebnie. <clears throat> Aha, fajnie, zrespiłem się. Za tobą jest gościu z shotem, o już nie żyje. Zrespiłem się i mnie zabił.
<laughs> A, ja, a tutaj kampiły. To na pewno gra będzie...
Czyli będzie tylko ekran śmierci. W moim przypadku. No, znowu umarłem. I chyba pech.
A, a, mnie zabi-, a mnie zabił pech.
Nie dasz.
<laughs> A, yy, rozwaliłem kolesia, który rzucił granat.
To też się zalicza do D D?
I, i ten granat...
Tak.
No...
Zabity przez admina wtedy tylko. Staty zero na cztery.
Staty trzy na cztery. Jeszcze się teraz zabiję i <laughs> będzie miał zero na pięć.
To jest gościu, to jest gościu, zabija, zabija, zabija.
Prosiłbym, żebyście nam nie pisali, że jesteśmy do niczego, bo jesteśmy do niczego, nie musicie nam tego pisać.
Właśnie. My już to wiemy.
Au, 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 nie!
Tam jest chyba mój granat.
Wiem!
<laughs> Czekaj, ja cię zreanimuję.
Jak przebiegniesz.
Przebiegnę, spokojnie. To byłeś ty?
O, tak.
Ja cię podniosę.
Macie, a, macie R P G.
Przepraszam, tak wyszło.
Dobra, tutaj...
Będę się przejść nie do. Bo z tyłu. Gościu.
Dobra, zabiłem. Dwóch zabiłem! What? Fajne z M pięć K. Polecam. Piotr Franczewski, ale... O nie, znacie moje imię. <laughs>
Mam stałe trzydzieści F P S ów. Fajnie.
O, uwaga. Dobra, nie chcę.
O, B W P, wow. Uciekać. Dobrze.
Mam R P G!
Ja się respię i od razu padam.
Spawn kill. No to wiesz co?
Jest jakie chamskie.
Ja ci polecam zrobić takie coś jak y, ukośnik cheater.
Dziękuję.
To chyba powinno zadziałać. Słodka panda, lol, pola. W ogóle muszę zacząć B F A nagrywać, bo to, ta gra jest super.
O, no, a tutaj jest R P.
Ale B F A tr-, B F A trójkę muszę zacząć nagrywać.
O, zły człowiek tutaj biega, nie mogę.
Yy, zły człowiek.
I fajnie, cały magazynek wywaliłem z biodra, strzelam jak jakiś idiota.
Ale fajny jest B F. Zagram ten, najpierw zagrać na operację Ognista Burza.
Na podboju.
Co to on żyje?
Ktoś do mnie pisze na Skype'ie, super.
Nie.
Zaraz zacznie pewnie dzwonić.
Mam nadzieję, że nie.
No, nie, ja się na tobie nie respię, znowu padłem.
No, ale nie, i tak będziesz się respił. Ja już mam unieruchomienie ten koleś, więc spoko.
Ty masz drugie miejsce, ja mam jeden osiem staty, masakra. Muszę sobie ten...
Jakiś koleś nasz podłożył Claymora. No.
O, już tam wysiedli z tego.
Zarąbiście. Spoko, rozwaliłem.
Muszę sobie ogarnąć ten głos, bo tak bez głosu też jest trochę ciężko.
To se podgłośnij na głośniczku tym z boku. Ja tak przynajmniej robię. W ogóle ty też masz takie czarne paski czasem na nagraniach?
I nie.
Nie masz tak z boku? Czarnych pasków?
Ale nie wiem, czy to jest normalne, ale Fraps mi tak tnie ten film. Znaczy nie, że tnie mi się jako gracz czy coś, tylko że mi tak y, jakby sam cięcia robi. O. Tak na kawałeczki.
Mhm, to nie wiem.
I muszę to potem kleić.
A bo to jest, masz ustawione, żeby po trzech giga nagrania, czy tam mega, yy, się cięło, to sobie musisz to odznaczyć.
Aha, no dziękuję, bo mi to trochę przeszkadzało.
No ja w Actionie jest lepiej, ale niestety Action jest taki głupi, że on nie nagrywa trzeciego dźwięku, którym teraz jest Skype, a potem się tym pobawię, to nagramy B F A razem.
Spoko.
Może nawet ogarniemy split screen, bo mam Sony Vegasa.
O Boże! Nie, ta gra jest głupia. Jed...
Koniec, nie nagrywam!
jeden na dziesięć. Nie. O, zreanimował mnie ktoś. Dobra, jeszcze jest jeden na dziewięć. O, to ty. Chyba. Macie tu apteczkę.
Dobra, jak chcesz, to możemy jeszcze jedną rundę, no chyba że to będzie długie już.
No to na drugi odcinek, bo za bardzo ja się staram tak, wiesz, w tysiąc osiemdziesiąt tak wrzucać i to się całkiem długo robi.
No wiesz, ja tam nagrywam siedemset dwadzieścia p i giga mi to zajęło, więc...
Ale Fraps też strasznie dużo ten mm, pamięci.
No, Action, Action teraz też, bo ogarnąłem, jak nagrywać siedemset dwadzieścia p, bo tak to było czterysta osiemdziesiąt. Co nie?
No.
Dawaj.
O, tu też jest.
No, wybuchnij! Dzięki.
Ja się tutaj spróbuję na nich zaczaić. Ja nawet nie wiem, gdzie oni są.
Jej, zabicie z R P G. Au, ej, życie potrzebuję. Słodka panda, daj życie, dzięki.
Jest mam fraga, Deda też zresztą.
Jej, mam flaga, idę za też. Dobra, to możemy nagrać dwa odcinki, no chyba że ty nie chcesz.
A ty... Nie, spoko, może być. Mam dw... e, na wysokich, wcześniej na ultra nagrywałem, to może dlatego mi tak nie zawsze było takie równe. Znaczy, nierówne.
Znaczy ja gram na ultra, ale nagrywam w B F A trójkę też na ultra i B F A czwórkę nagrywam na wysokich i nic nie ścina.
Mi właśnie tak spadają te F P S-y. Nie wiem czemu.
No wiesz, Frapsa Action. Muszę ci dać tego Actiona, ten kod do Actiona, bo
No.
ci się przyda. Na pewno.
Trzeba ogarnąć. Już
Wiecie, my nie piracimy.
koniec rundy.
O, dobra.
trzy na dziesięć statystyki, jest mistrz.
Dzięki. A ja nie wiem. Ee... osiem na osiem!
Dobra, to my się z wami żegnamy. Zresztą i tak nagramy dwa odcinki pod rząd, to cześć. Subskrybujcie, łapkujcie mój kanał i MichPlayera.
No, mam nadzieję, że... I subskrybujcie mnie, ponieważ wtedy będzie Battlefield cztery, dostałem szturma, cześć.
No, cześć.